Boże Obietnice.
The promises of God, very clearly one of the most important subjects of the Word of God.
Są one jednym z najważniejszych aspektów Słowa Bożego.
There are more than seven thousand precise, precious promises in the Bible.
W Biblii znajdziemy ponad siedem tysięcy bardzo dokładnych i wspaniałych obietnic Bożych, które Bóg złożył ludziom.
These were made by God to man.
W dzisiejszym nauczaniu Lestera Sumralla przyjrzymy się tym obietnicom z wielu stron.
In today's teaching time with Doctor Lester Sumrall, we will be looking at the many facets of these glittering diamonds of truth.
Te obietnice są wspaniałymi diamentami prawdy, są piękne i zapierają dech w piersiach.
Some are startling, others breathtaking. Now, here is Doctor Lester Sumrall.
Przywitajmy doktora Lestera Sumralla.
Welcome, everybody.
Witam wszystkich, dobrze jest was widzieć.
It's good to see you. Uh, we, we learn because we have a desire to learn.
Uczymy się, bo pragniemy się uczyć.
Our hearts reach out to know.
Serce pragnie wiedzieć. W tych nauczaniach szukamy prawdy i jej witalności, prawdy i jej instrumentów,
And in this class, we are seeking to know truth and its vitality, uh, truth and its instruments that we can use it in our daily lives.
których będziemy mogli używać w naszym codziennym życiu. Jest prawda, którą możecie nazwać historyczną, niezwiązaną osobiście z waszym zwycięstwem, z istotą waszego życia.
Uh, there is a truth that you could call it historical, uh, not personally related to your victory, uh, to your uh, essential living, but this truth that we're talking about has to do with the way you live and what God can do in your personal life.
Ale ta prawda, o której rozmawiamy, ma związek ze sposobem, w jaki żyjecie i co Bóg może zrobić w waszym osobistym życiu.
Uh, today's lesson, and we're giving this group of studies on the promises of God, promises that God has made, commitments that God has made.
Dzisiejsza lekcja i cała ich seria dotyczy obietnic Bożych. Boże obietnice to zobowiązania, które Bóg poczynił, a my teraz studiujemy najważniejszą obietnicę w Biblii.
And we are studying at this moment the greatest promise in the Bible. Now, I am, I am very aware that it's most difficult for any person to pick out one promise of the thousands of promises and say, now this one happens to be the greatest.
Jestem świadomy tego, że jest najtrudniejsze dla każdego wybrać jedną obietnicę z tysięcy obietnic i powiedzieć, właśnie ta jest największa. Jednak myślę, że jeśli tak zrobimy, to wy i ja będziemy zadowoleni, że to jest prawda, że to jest największa obietnica w Biblii.
However, I believe that if we, if we do, that you and I both will be satisfied that this is true, that it is the greatest promise in the Bible. Now, uh, uh, you'll find the greatest promise in the Bible to be uh, in the book of Revelation in chapter twenty-one and verse uh, seven.
Największa obietnica z Biblii znajduje się w Księdze Objawienia w rozdziale dwudziestym pierwszym i wersecie siódmym.
In verse seven. May I read it to you at this time?
Pozwólcie, że wam ją przeczytam.
Uh, the Word of God says, God speaking to us, he that overcometh, and I love that word, overcometh, uh, because an overcomer is a person that goes over.
Słowo Boże mówi, Bóg przemawia do nas, kto zwycięży? I ja uwielbiam to słowo zwycięży, bo zwycięzca to jest osoba, która przezwycięża, przezwycięża, czyli przechodzi przez problemy.
He doesn't go under. An overcomer means he comes over the problem.
Przechodzi przez smutki.
He comes over the sorrow. Some people can't get over their sorrows.
Niektórzy ludzie nie potrafią przejść przez smutki, nie mogą przejść przez trudności.
Some can't get over their difficulties.
Jest wiele rzeczy, przez które nie mogą przejść, ale przezwyciężający to taki, który przechodzi przez to.
There are many things that they can't get over. But the overcomer is the one who goes over. And we want you to be an overcomer.
I my chcemy, abyś ty przezwyciężył to.
We want you to overcome problems, temptations, sin in any form.
Chcemy, żebyś przezwyciężył problemy, pokusy, grzech w każdej formie.
And so the greatest promise, the number one promise of the whole Bible, as you have your Bibles open now to the book of Revelation, the last book in the Bible, uh, chapter twenty-one, next to the last chapter, and verse seven, the overcomer shall inherit all things.
Więc największa obietnica, obietnica numer jeden z całej Biblii, jako że macie już otwarte swoje Biblię na Księdze Objawienia, ostatniej Księdze Biblii, rozdział dwudziesty pierwszy, przedostatni rozdział, werset siódmy. Kto zwycięży, odziedziczy wszystko. Na waszym miejscu zakreśliłbym to słowo wszystko, bo wszystko to jest wszystko.
Now, if I were you, I would put a little circle around the word all, because all happens to be all.
An overcomer.
Zwycięzca.
Read this great book from Genesis to Revelation and get to this finale of the great Bible.
Przeczytajcie tą wspaniałą księgę od Księgi Rodzaju do Objawienia. Dojdźcie do finału tej wielkiej Biblii i tam jest napisane: zwycięzca.
And then it says, the overcomer, seven thousand promises in the Bible.
Siedem tysięcy obietnic w Biblii.
The overcomer shall inherit.
Zwycięzca odziedziczy.
Now, the word inherit means to possess.
Teraz to słowo odziedziczy oznacza posiądzie.
If I inherit a farm, the farm is mine.
Jeśli ja odziedziczę farmę, to ona jest moja.
I go live on the farm, I till the soil, I make the profit.
Ja pójdę tam mieszkać, będę uprawiał ziemię, będę miał zyski. Ona jest moja, ja odziedziczyłem tę farmę.
It's mine. I inherited that farm.
Więc Biblia mówi, że zwycięzca odziedziczy.
And so the Bible says, the overcomer shall inherit. That doesn't mean he just gets to look at it.
To nie znaczy, że on tylko będzie na nią patrzył.
When I went through the Vatican in Rome, I went through the treasury of, uh, of, of Saint Peter's, and it took several hours.
Kiedy pojechałem do Watykanu w Rzymie, poszedłem do skarbca w Bazylice Świętego Piotra i przez siedem godzin oglądaliśmy diademy pełne brylantów.
We saw diadems full of diamonds. We saw swords, uh, full of diamonds.
Oglądaliśmy miecze pełne brylantów.
Uh, we saw the, the, the things that have been given to the church for the last fifteen hundred years, and, and the, the treasures.
Widzieliśmy te rzeczy, które były ofiarowane dla Kościoła przez ostatnie tysiąc pięćset lat. Skarby.
All the nations of the world have made contributions of some kind to the church.
Wszyscy ważni ludzie z całego świata dawali różne ofiary dla Kościoła i oto one tam są, w tym, nazwijmy to, muzeum.
And here they are in this great a museum, I suppose you would call it.
I my tam poszliśmy i oglądaliśmy je.
And we went by and looked. <laughs> But there were guards standing close by all the time.
Ale tam byli strażnicy, którzy ich cały czas pilnowali.
And everything of any value there was, was behind glass.
I wszystko, co miało wartość, było tam za szkłem. A za tym szkłem był system i jeśli by się dotknęło tego szkła, czy rozbiło, to podnosił się alarm i wszystkie drzwi się zamykały, a ty zostawałeś w środku ze strażnikami.
And inside that glass, uh, they had, had a system that if you touched the glass or broke the glass, and then it set an alarm off, and every door was closed, and you were inside with the guards.
I te skarby były tam bezpieczne.
<laughs> And the treasure is quite, quite safe.
A ja tylko mogłem popatrzeć na te skarby i w żaden sposób nie mogłem powiedzieć, to jest moje.
Uh, but I only got to look at that treasure. I couldn't in, at any moment say, this is mine. Now, the, the word here is different from that treasure.
I to słowo tutaj to jest co innego niż te skarby.
It says, the overcomer shall inherit.
Ono mówi, zwycięzca odziedziczy.
Now, when you inherit a thing, you don't work for it.
Teraz, kiedy coś dziedziczysz, nie musiałeś na to zapracować. Prawdę powiedziawszy, kiedy dziedziczysz, to może nawet nie jesteś tego wart.
In fact, when you inherit a, a, a thing, it may, you may not even be worthy of it, you know.
Dziedzictwo nie przychodzi przez to, że ktoś jest go wart.
Inheritance don't come because of worthiness. It becomes because of relationship.
Ono przychodzi przez pokrewieństwo.
The person who possesses it decides that you, uh, uh, should receive it, whether you're a no good or some good or mighty good.
Osoba, która to posiada, decyduje, że ty powinieneś to otrzymać. Czy nie jesteś dobrym, czy trochę dobrym, czy bardzo dobrym, to i tak powinieneś otrzymać ten spadek.
<laughs> you, you are, you're to receive the inheritance. And so the inheritance here belongs to the person who lives the victorious Christian life, and we call him an overcomer.
Więc dziedzictwo tutaj otrzymuje ten, kto żyje zwycięskim chrześcijańskim życiem i nazywamy go zwycięzcą.
You see, you could call Noah an overcomer.
Można by nazwać Noe zwycięzcą, można by nazwać Mojżesza zwycięzcą.
You, you could call Moses an overcomer, you see.
I zwycięzca odziedziczy.
Uh, and, and the overcomer shall inherit. That means it shall be given to him.
To oznacza, że będzie mu to dane. On nie musi o to zabiegać, on nie musi na to pracować, on nie musi tego szukać.
He doesn't have to uh, quarrel over it. He doesn't have to work for it. He doesn't have to seek after it. He is receiving it as an inheritance, as a relationship with the Father, that he shall inherit, and then uh, you, you, you're bowled over.
On to otrzymuje jako dziedzictwo z powodu relacji z Ojcem. I on odziedziczy, i teraz padniecie. On odziedziczy wszystko.
He shall inherit all things. Now, that's heaven and earth.
I to jest niebo i ziemia, to są wszystkie konstelacje na niebie.
That's all the constellations in the skies.
Ja wiem, że to jest więcej niż jesteście w stanie zrozumieć, naprawdę, bo jak mamy zrozumieć, że to odziedziczyliśmy?
I, I know this is bigger than you're able to, uh, you know, to, to, to understand, really. How can we understand that we've inherited? But that often comes to a person comes into inheritance, he doesn't know how big it is.
Ale tak się często dzieje, ktoś przychodzi po spadek i nie wie, jak duży on jest.
He has to go and see his inheritance.
On musi iść i zobaczyć, co odziedziczył.
Uh, maybe he doesn't live in the same country, and he's got to go and say, hey, I have an inheritance, I want to come see it.
Może on mieszka w innym kraju i mówi, hej, dostałem spadek, muszę przyjechać go zobaczyć.
<laughs> Ah, but we're gonna inherit all things.
A my odziedziczymy wszystko, to jest niebo i ziemia.
Uh, that's heaven and We're going to inherit. Now, the Bible says this, and I accept it.
Biblia to mówi i ja to akceptuję. I teraz widzicie, że to na pewno jest największa obietnica ze wszystkich siedmiu tysięcy obietnic.
And, and now you're beginning to see that it positively is the, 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 the greatest promise of all the seven thousand promises. This is the biggest one.
Ona jest największa, a jest największa, bo dotyczy wszystkiego.
And it's the biggest one because it's everything.
Ona jest adresowana do wierzącego.
It's addressed to the believer. All the promises of God are addressed to believers.
Wszystkie Boże obietnice są adresowane do wierzących.
And the, the believer shall inherit, they shall come to possess, they shall come to own all things, all things.
I wierzący odziedziczą, oni staną się właścicielami, oni posiądą wszystko.
And then he goes further after he says he's given you all things.
A potem on idzie dalej i jak już powiedział, że da nam wszystko, to mówi, będę dla niego Bogiem.
And he says, and then I will be his God. I will be his God.
Będę dla niego Bogiem.
Jehovah said, I will be your God, and you shall be my son.
Jahwe powiedział, będę twoim Bogiem, a ty będziesz dla mnie synem.
What a relationship with God.
Co za relacja z Bogiem. Tak jak Jezus Chrystus był jednym zrodzonym synem Boga, to my jako zwycięzcy odziedziczymy wszystko i my też zostaniemy Jego synami.
Just as Jesus Christ is the only begotten Son of God, that we, as the overcomers, inherit all things and we become his sons also, that we are the, the sons of God.
Zostaniemy synami Boga.
Isn't that an amazing, an amazing promise?
Czy to nie jest wspaniałe? Czy to nie wspaniała obietnica?
It's one that you should think over, you should pray over, you should think about, and you should say, my, my, isn't it wonderful?
Powinieneś o niej myśleć, powinieneś ją medytować, powinieneś myśleć o niej i powiedzieć, czy to nie jest wspaniałe żyć dla Boga?
Living for God, what an opportunity.
Jaka okazja, żeby się stać jednym z synów Bożych, co za wspaniała rzecz.
And uh, becoming one of the sons of God, what a glorious thing to know that we are right now one of the sons of God and that we are in line for the inheritance.
Wiedzieć, że my jesteśmy w tej chwili jednym z synów Bożych i że jesteśmy w linii dziedziczenia. W jednej obietnicy posiadamy wszystkie Boże obietnice.
In one promise, we possess all the promises of God. <laughs> Yeah, in one promise, we, in, we include the other, we include the other uh, uh, six thousand nine hundred ninety-nine.
W jednej obietnicy zawarte jest pozostałych sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
They, they're all coming in there because all things provides and includes everything that God has ever promised before that time.
One wszystkie tam są, bo wszystko zawiera i zapewnia wszystko, co Bóg wcześniej obiecał. Teraz dotarliśmy do końca, widzicie?
We've now come to the ultimate, you see, and that in this promise we have all the other promises continued.
I w tej obietnicy mamy kontynuację wszystkich innych obietnic i ona pieczętuje pozostałe.
And this one seals the entire. Therefore, in one promise we possess all the promises of God.
Dlatego posiadając tą obietnicę, posiadamy wszystkie Boże obietnice.
We should very carefully uh, study and to see and to understand who is the one that will receive such a promise, the greatest of all promises.
Powinniśmy bardzo ostrożnie studiować, obserwować i rozumieć, kim jest ten, który otrzyma tę obietnicę. Największą ze wszystkich obietnic. Ta wielka obietnica, chcę to osobiście powiedzieć, należy do wytrwałego.
This, this great promise, I, I, I personally want to say that it belongs to the persistent.
Tak wiele osób rezygnuje w tym dzisiejszym świecie, tak wielu nie wytrwało.
We have so many quitters in our world today. There's so many soppers. They begin, but they don't continue.
Oni zaczynają, ale nie kontynuują.
The lust of the flesh takes them that way.
Żądza ciała zabiera ich tam.
The greed for money takes them down that way.
Chciwość za pieniądze zabiera ich z tej drogi.
And, and they, they want to do things that are not spiritual or not right, and they go off down different ways.
I oni chcą robić rzeczy, które nie są duchowe, nie są właściwe. I oni rozchodzą się w różne drogi, ale największa obietnica należy do wytrwałego, który będzie podążał i podążał.
But the, the greatest promise belongs to the persistent that will follow and follow and follow. And we might say to the loyal, to the loyal disciple of the Lord Jesus, the, the, the loyal one that says, I, I have no other loyalty but you.
I możemy powiedzieć do lojalnego, do lojalnego ucznia Pana Jezusa, do lojalnego, który mówi, jestem lojalny tylko Tobie i nikomu innemu.
We have so too many loyalties in this world.
Mamy zbyt dużo braku lojalności w tym świecie, a Ty musisz powiedzieć, jestem lojalny tylko Tobie i nikomu innemu.
And you must say, I have no other loyalty but you. You're the one in which I am loyal to. I refuse to be loyal to anyone excepting my Father, which is in heaven.
Ty jesteś tym jedynym, któremu jestem lojalny.
And so this greatest promise, <laughs> it comes to those who were, were sinners and become saints.
Odmawiam jakiejkolwiek lojalności komukolwiek poza moim Ojcem, który jest w niebie. A więc ta wielka obietnica przychodzi do tych, którzy byli grzesznikami, a stali się świętymi.
And they were not sons, and they became sons.
A nie byli oni synami, a stali się synami.
Isn't that great? And, and so that's who this greatest, fullest promise of the whole of the Bible uh, comes to be ours uh, because we become born-again believers.
Czy to nie jest wspaniałe? I to właśnie dla nich ta najwspanialsza, najpełniejsza obietnica z całej Biblii staje się nasza, bo my stajemy się nowonarodzonymi wierzącymi, nie członkami Kościoła, tylko wierzącymi narodzonymi na nowo, stajemy się narodzonymi na nowo wierzącymi i wszystko należy do nas.
Not church members, born-again believers. When we become born-again believers, then the whole thing belongs to us. I think it is about the most exciting thing that a person could ever say and that a person could ever believe, in, in that uh, we receive the greatest of all promises by becoming one of the children of the Most High God, that our sins are washed away and we know it, we're sure of it, and it belongs to us because we are one of His saints.
Myślę, że to jest najbardziej ekscytująca rzecz, jaką osoba może powiedzieć i może w ogóle wierzyć, i że my otrzymujemy obietnicę największą ze wszystkich przez stanie się dziećmi najwyższego Boga. I nasze grzechy zostały zmyte i my wiemy to i jesteśmy tego pewni i ona należy do nas, bo my jesteśmy Jego świętymi.
What a glorious promise it happens to be.
Co za wspaniała obietnica.
You would ask me, says, now could you tell me how uh, to receive, to be sure that I'm going to receive this greatest promise?
Zapytacie mnie, jak być pewnym, że otrzymamy tę największą obietnicę? Myślę, że to jest w Słowie Bożym, więc nie musimy poddawać tego opinii człowieka.
I believe it's uh, in the Word of God. We don't have to take a man's opinion. In First John five and four, these words are stated by God.
W pierwszym liście Jana pięć cztery to zostało powiedziane przez Boga.
He says, whosoever is born of God overcometh the world.
On mówi, bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat.
Now, you, you have to pause there for a moment.
Musicie się tu zatrzymać na moment.
Uh, who will receive and inherit all things?
Kto otrzyma i odziedziczy wszystko?
It tells you here, whosoever is born of God overcometh the world.
Tutaj jest napisane, bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat.
When you are born of God, as I was saying a few moments ago, and you know that you're born again.
Gdy narodzisz się z Boga, tak jak mówiłem chwilę temu, i wiesz, że jesteś narodzony na nowo, a jak ja jestem narodzony na nowo?
You, how am I born again? Uh, the Word of God says in First John one and nine, when we confess our sins, that God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Słowo Boże mówi w pierwszym liście Jana jeden dziewięć. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości.
Uh, now remember that. That's First John one and nine. That's the way you get into the kingdom.
Pamiętajcie, to jest pierwszy list Jana jeden dziewięć.
That's the way you become part of this business of getting the inheritance, is to be born into the kingdom of God.
W ten sposób dostajecie się do Królestwa. W ten sposób stajecie się częścią tego, że otrzymujecie dziedzictwo poprzez narodzenie się do Królestwa Bożego.
So uh, when we are born into that kingdom, we're His. It says, whosoever is born of God overcometh the world.
Więc gdy rodzimy się do Królestwa, jesteśmy Jego.
No doubt about it, the world has no enhancement for you.
Więc wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat.
The world has no enchantment for you when you are truly born again.
Nie ma co do tego wątpliwości.
And so it says in First John five and four, this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Świat nie jest dla ciebie żadnym wsparciem. Nie ma żadnego uroku dla ciebie, jeśli jesteś naprawdę narodzony na nowo. Więc pierwszy list Jana pięć cztery mówi, a tym zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest nasza wiara.
This is the victory that overcometh the world, even our faith, in that we are born of God.
I że my jesteśmy narodzeni z Boga. Nasze grzechy zostały wymazane.
Our sins have been canceled. We have become justified just as if we had never sinned, and we have become just what God wants us to be, and therefore uh, we are, we are a candidate for the greatest promise <laughs> ever, ever made.
Stajemy się usprawiedliwieni tak, jakbyśmy nigdy nie grzeszyli. I stajemy się tacy, jak Bóg chce, abyśmy byli. I dlatego jesteśmy kandydatami do największej obietnicy, jaka kiedykolwiek była złożona.
Oh, it's great, isn't it? Isn't it tremendous? The greatest promise ever made, that we shall inherit all things because we are the born-again people of God.
Och, to jest wspaniałe. Czy to nie jest potężne? Największa obietnica, jaka kiedykolwiek została złożona, że my odziedziczyć mamy wszystko, bo jesteśmy nowonarodzonymi ludźmi Boga, a następne są nagrody tej największej obietnicy.
Our next thought is the rewards of this greatest promise. Now, and, and, uh, in the Revelation in chapter two and verse seven, it says, to him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God.
W Księdze Objawienia rozdział dwa, werset siódmy mówi: Temu, kto zwycięży, dam jeść z drzewa życia, które jest pośrodku raju Boga.
And so one of the rewards of this greatest promise is that you will be eating of the tree of life.
Więc jedną z nagród tej największej obietnicy jest, że będziesz jadł z drzewa życia.
It's a tree that Adam and Eve missed.
To jest drzewo, które Adam i Ewa stracili.
They missed it.
Oni je stracili, kiedy zgrzeszyli przeciwko Bogu.
Yeah, they missed it when they sinned against God in the garden. They missed it, and we're gonna come into it.
Stracili to, a my to otrzymamy.
And so what they lost, we will regain in Jesus' name.
Więc to, co oni stracili, my zdobędziemy na nowo w imieniu Jezusa. I mówi, temu, kto zwycięży, dam jeść z drzewa życia, które jest pośrodku raju Boga.
And it says, and it says to him that overcometh, I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God.
A więc jest tu drzewo w środku raju Boga.
And so here is a tree in the midst of the paradise of God.
Jeśli ono jest w środku raju Boga, to będzie tam piękno, będzie tam cudownie, tak architektonicznie wspaniale.
If it's in the midst of the paradise of God, it will be there with such beauty and such, such loveliness, such architectural wonder.
Nie dotrzesz tam przypadkiem. Dotrzesz tam idąc wyznaczoną drogą, nie będzie tam łatwo dotrzeć.
You won't get there by accident. You'll get there by going prescribed routes.
Nawet w raju Boga ty pochodzisz tam, mijasz anioła, zbliżasz się tam, mijasz następnego i wiesz, że zbliżasz się do tej wspaniałej rzeczy zwanej drzewem życia.
Uh, it, it won't be easy to get there. Uh, even in the paradise of God, you'll move up to it, uh, pass an angel, moving up to it, pass another one, and, and you'll know you're entering into this glorious thing that's called, it's called the tree of life.
I gdy z niego zjesz, będziesz żył na wieki wieków.
And they that eat it live forever and forever. And so part of the of this greatest promise that God ever made, that anyone could ever make, and only God could make it, is that you can eat of the tree of the life, which is in the midst of the paradise of God, and in eating of it, uh, you live forever.
Więc częścią tej największej obietnicy, jaką Bóg kiedykolwiek dał, jaką w ogóle można było dać i tylko Bóg ją mógł dać, jest, że będziesz jeść z drzewa życia, które jest pośrodku raju Boga, a jedząc z niego będziesz żył wiecznie.
Then you can say the tree that was lost in the Garden of Eden is a tree that was gained back in the New Jerusalem, that it will be in the midst of the paradise of God.
I będziesz mógł powiedzieć, że drzewo, które zostało stracone w Edenie, jest drzewem, które zostało odzyskane w Nowym Jeruzalem i będzie ono pośrodku raju Boga.
And he, he says to us in Revelation two seventeen, he that overcometh will I give to eat of the hidden manna, and will give him a white stone.
I on mówi nam w Księdze Objawienia dwa siedemnaście: Temu, kto zwycięży, dam jeść z manny ukrytej i dam mu biały kamyk.
This, this is part of this inheritance we're telling you about. And in the stone a new name.
A na kamyku wypisane nowe imię, dostaniesz nowe imię, którego nikt nie zna oprócz tego, który je otrzymuje.
You'll get a new name, neighbor. And no man knoweth, saving he that receiveth it. Ah, God's gonna give you a new name that won't be a common name like everybody else's name.
Bóg da ci nowe imię, które nie będzie zwykłym imieniem, to będzie imię wybrane i będziesz je znał.
It's gonna be a select name, and, and, and you will know it. And so you'll be eating of the hidden manna of God.
Będziesz jadł ukrytą mannę Boga, którą Bóg karmił dzieci Izraela przez czterdzieści lat.
God fed the children of Israel on, on manna for forty years, and now he's got some hidden manna.
I On ma ukrytą mannę. Czy to nie jest wspaniałe?
<laughs> Isn't that great?
Ukryta manna.
Hidden manna, and he will be, he will be giving you the hidden manna that you can live on in eternity.
I On będzie ci dawał ukrytą mannę, na której możesz żyć wiecznie. I On będzie ci dawał biały kamyk.
And he will be giving you what it says, a white stone.
Biały kamyk.
A white stone. Hey, it'll be prettier than any diamond ever found on the face of planet Earth.
On będzie ładniejszy niż każdy diament, który był kiedykolwiek znaleziony na ziemi.
It'll be more gorgeous than any ruby that man has ever put his finger to.
Będzie wspanialszy i bardziej okazały niż jakikolwiek rubin, którego dotknął człowiek.
It'll be a beautiful white stone.
I to będzie piękny biały kamień i on będzie umieszczony w twoim własnym diademie i będzie twój.
And it will be placed in your own diadem. Uh, it, it will be yours. And then you will get this beautiful new name between you and the God that you will understand who it is.
I dostaniesz to piękne nowe imię pomiędzy tobą a Bogiem i będziesz rozumiał, kto to jest.
And also in that same, that same uh, second chapter of the book of Revelation, verse twenty-six says, and he that overcometh and keepeth my works unto the end, to him will I give him power over all the nations.
I również w drugim rozdziale Księgi Objawienia, werset dwadzieścia sześć mówi: Temu, kto zwycięży i zachowa aż do końca moje uczynki, dam władzę nad narodami. To jest posiadanie władzy.
That, that's, that's rulership.
Ty będziesz osobiście miał władzę nad narodami.
You will personally have power over nations.
Mówię wam, ja po pierwsze wierzę w Boże obietnice, przyjmuję je i mówię, one są wspaniałe.
I'm telling you, <laughs> I believe the promises of God, number one. I accept the promises of God and Say, aren't they great?
Czy one nie są świetne?
<laughs> Aren't they terrific to think that God is gonna elevate us to such a royal position where the Bible says here that he will give us power over nations.
To, że Bóg wzniesie nas do królewskiej pozycji, bo Biblia mówi, że On da nam władzę nad narodami.
You say, will there be nations?
Powiesz, a będą tam jakieś narody?
Yes.
Tak, będą narody, które przynoszą owoc wzrostu do świętego miasta cały czas.
Yes, there will be nations that will, that will bring the, the fruit of their increase up to the holy city constantly, the Bible says.
Biblia mówi i nie wiemy, czy te narody mogą pochodzić z tysiąca różnych planet.
And we don't know where the nations might be out over a thousand different planet Earths.
My nie wiemy, jak drogie to może być.
Uh, we don't know uh, how expansive it might be.
To może być większe niż nam się kiedykolwiek śniło.
It might be bigger than anything we have ever dreamed of. And it says that the overcomer, get that now, it's the overcomer.
I jest napisane, że zwycięzca, uważajcie teraz, to jest zwycięzca, jesteście cenni, jesteście wspaniali.
You're precious, you know. You're great. You better believe that.
Lepiej w to uwierzcie, gdyby On mógł wam pokazać rzeczywistość, jak wspaniali jesteście i jak doskonali jesteście, i Bóg da wam władzę nad narodami, bo jesteście zwycięzcami.
You know, if you can only get to the reality of how, how great you are and how wonderful you are, and that God is gonna give you power. God is gonna give you power over nations because you're an overcomer.
Czy to nie jest piękne?
Isn't that sweet?
Czy nie cieszycie się, że żyjecie dla Pana, że On jest waszym niebiańskim Ojcem?
Aren't you glad you're living for the Lord? Aren't you glad He's your heavenly Father? Aren't you glad you're following in the, in the footsteps of the Lord?
Czy nie cieszycie się, że idziecie po śladach Pana?
Uh, the rewards are beyond our imagination, and we say thank Him for it.
Nagrody są poza naszym wyobrażeniem i dziękujemy za nie. I również w Księdze Objawienia, to jest wspaniała księga, wiecie?
Now, in that same book of Revelation, uh, it's a great book, you know. In Revelation chapter three and verse five, it says, and to him that overcometh, the same shall be clothed in white raiment.
W Objawienia rozdziale trzy, werset pięć jest: Kto zwycięży, będzie ubrany w białe szaty.
It's part of that, that, that greatest promise in the Bible.
To jest część tej największej obietnicy. I nie wymażę jego imienia z Księgi Życia.
And I will not blot his name out of the book of life, secure forever.
Bezpieczny na zawsze.
Will not blot his name out of the book of life.
Nie wymażę jego imienia z Księgi Życia, lecz wyznam jego imię przed moim Ojcem i przed jego aniołami.
I will confess him or his name before my Father and before his angels. And so part of that greatest promise is that you're clothed in white raiment before the throne of God.
Więc część tej największej obietnicy jest, że będziesz ubrany w białe szaty przed tronem Boga, twoje imię nie może i nie będzie wymazane nigdy z Księgi Życia i twoje imię będzie wyznane.
Your name will, cannot and will not ever be blotted out of the book of life, and that you will confess, be confessed, that the Father will know you personally, because the Lord Jesus shall come up before him and say, this is my friend, and will name you.
Ojciec będzie znał cię osobiście, bo Pan Jezus przyjdzie przed Niego i powie, to jest mój przyjaciel, i nazwie cię, i Bóg Ojciec spojrzy na ciebie i ucieszy się, że jesteś jednym z Jego ludzi
And, and God the Father will look upon you and rejoice in, in that you are one of his and that you have been recommended to his Son, the Lord Jesus Christ.
i że zostałeś zarekomendowany przez Jego Syna, Pana Jezusa Chrystusa.
What a beautiful, beautiful thing.
Co za piękna rzecz, co za piękna rzecz.
What a beautiful thing.
I w tym samym rozdziale trzecim, w wersecie dwadzieścia jeden,
And then in the same chapter of chapter three and verse, and, and verse twenty-one, you see, the Lord never gets through telling us just simply how, how great and how tremendous these, uh, this, this greatest promise is.
widzicie, nigdy nie dotrze do nas, jak wielka i wspaniała jest ta obietnica.
And if I were to talk for years rather than just for this show, <laughs> if I were to talk for years, I wouldn't ever be able to tell you the majesty of the greatest promise in the Bible when God says you will inherit.
I gdybym mówił przez lata, a nie tylko przez ten program, gdybym mówił przez lata, to nigdy bym nie był w stanie wam przekazać majestatu największej obietnicy w Biblii, gdzie Bóg mówi, że ty odziedziczysz.
He didn't say he'd just give you all things.
On nie mówi, że ty dostaniesz to wszystko. On nie powiedział, że je dostaniesz, bo jesteś święty i czysty i bez skazy.
He didn't say that you would get them because you were holy or clean or pure. He says it's an inheritance.
On mówi, że to jest dziedzictwo, dlatego że zostałeś synem Boga i dlatego, że jesteś narodzony na nowo i dlatego, że należysz do Niego, z tego powodu ty odziedziczysz.
That because you become sons of God, and because you're born again, and because you belong to Him, because of that you inherit. Say inherit. Isn't that great? We inherit these things.
Odziedziczysz. Czy to nie jest wspaniałe?
They belong to us because of blood kin, because we are now the, the children of the Most High God, and we inherit to them.
My dziedziczymy te rzeczy, one do nas należą z powodu pokrewieństwa, bo jesteśmy dziećmi najwyższego Boga i my je dziedziczymy.
We come into them.
My wchodzimy w nie.
What a beautiful thing to come into.
Co za wspaniała rzecz.
All that book of Revelation is great uh, for you to understand all the promises of God.
Cała Księga Objawienia jest wspaniała dla was, żebyście rozumieli wszystkie obietnice Boga, a obietnice Boga nie zawsze są pozytywne.
And the promises of God are not always positive. The, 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 the promises of God have Always already extended toward the wicked.
Obietnice Boga także są rozciągnięte na grzeszników, że jeśli żyjesz niegodziwie i grzesznie, to On powiedział, oto co ci się stanie.
That if he lives wickedly and sinfully, God has said, this is what will happen to you. That's a promise. It'll happen.
To jest obietnica, ona się stanie.
It'll happen. Uh, when I was a little boy and I did what was wrong, and my mother promised me a spanking or a whipping, uh, that promise came true.
Ona się stanie. Kiedy ja byłem małym chłopcem i zrobiłem coś złego i moja mama obiecała mi lanie czy klapsa, ta obietnica się wypełniła.
If she promised me ice cream, I'd get ice cream. But if she promised me a whipping, I also got that.
Jeśli obiecała mi lody, dostałam lody.
Her promises were, were always faithful.
Jeśli obiecała mi lanie, to również je dostałem.
Well, God's is too. To the ungodly, he promises them that they will have destruction if they don't serve him.
Jej obietnice zawsze były wierne. Bóg też jest. Dla bezbożnych obiecał, że będą w zatraceniu, jeśli mu nie służą.
He promises them they'll have sorrows if they don't serve him. And, and they get it, the fulfillment of the <laughs> promises of God toward them.
Obiecał im, że będą żyli w smutku, jeśli mu nie służą.
But unto us that loved him and gave ourselves unto him, and that we become his children.
I oni to dostają. Wypełnienie obietnic, które Bóg im dał.
The choice promises of the Bible are ours, all culminated in one majestic promise.
Ale dla nas, którzy Go kochają i którzy Mu się oddali, my stajemy się Jego dziećmi.
One majestic promise.
Wszystkie Boże obietnice w Biblii są zawarte w jednej majestatycznej obietnicy.
When in next to the last chapter of the whole Bible, he comes at us and says, I want to tell you something.
W przedostatnim rozdziale całej Biblii. On przychodzi i mówi, chcę ci coś powiedzieć, chcę ci coś powiedzieć, coś dobrego i coś wspaniałego.
I want to tell you something. I want to tell you something good and something glorious. And, and that is in Revelation twenty-one and seven.
A to jest w Księdze Objawienia dwadzieścia jeden siedem.
If you overcome, you will positively and definitely and assuredly inherit all things.
Jeśli zwyciężysz, to na pewno i naprawdę odziedziczysz wszystko. I on mówi w tym miejscu, ja będę twoim Bogiem, a ty będziesz moim synem.
And he says at that point, I will be your God, and you shall be my son. So the inheritance is related to sonship.
Więc dziedziczenie jest związane z synostwem. Jest związane z synostwem, nie kuzynostwem, nie z byciem bratankiem, ale z synostwem.
It is related to sonship, not, not cousinship, <laughs> not nephewship, but sonship. We are now the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be, but we shall be like him when he appears in glory.
My jesteśmy synami Boga i jeszcze się nie okazało, jacy mamy być, ale mamy być jak On, bo On pokazuje się we wspaniałości i my musimy to wszyscy wiedzieć.
And we must all know that.
Także w Księdze Objawienia, rozdział trzy, werset dwadzieścia jeden jest: Temu, kto zwycięży, dam zasiąść ze mną na moim tronie.
Also in, in, in Revelation chapter three and verse twenty-one, it says, to him that overcometh will I grant to sit with me in my throne. Whew.
To jest część największej obietnicy.
That's part of that greatest promise.
Będziesz siedział ze mną na moim tronie.
We, you, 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 you will uh, <laughs> sit with me in my throne. I tell you, I feel sorry for people that won't, don't want to live for God.
Powiem wam coś, żal mi ludzi, którzy nie chcą żyć dla Boga.
I feel sorry people selling out to the devil for, for drugs.
Żal mi ich. Ludzie sprzedają się diabłu za narkotyki, wiecie, za narkotyki.
Isn't that something? For drugs. All they do is knock your head out to where you can't think.
Wszystko tylko po to, żeby otumanić sobie głowę, żebyś nie musiał myśleć.
What's wrong with a man that knocked his head out?
Co jest nie tak z człowiekiem, który tylko chce sobie otumanić głowę?
You know? It's like taking the steering wheel off of an automobile and, and saying, now, automobile, take me to town.
To tak jakby wyjąć kierownicę z auta i powiedzieć, teraz zabierz mnie do miasta.
It can't take you to town if you don't have a steering wheel.
On cię nie zabierze do miasta, skoro nie ma kierownicy, a twoje ciało nie zajdzie nigdzie bez mózgu.
And your body can't go anywhere without a brain. They'll put you in an institution and, and, and lock the doors, and, and, and you're there till you die.
Umieszczą cię w zakładzie i zamkną drzwi na klucz i będziesz tam aż do śmierci.
Uh, protect your brain.
Strzeż swojego umysłu.
I, I overly protect my brain.
Ja aż nadmiernie strzegę swojego umysłu.
I don't permit my brain to think on bad things.
Ja nie pozwalam swojemu umysłowi, aby myślał o złych rzeczach.
I won't permit it. I say, stop it. I, I, I won't permit my brain to see things that are wrong. I don't want to see pornographic things.
Ja mu na to nie pozwalam. Mówię do niego, przestań.
I don't want to see them.
Ja nie pozwalam swojemu umysłowi, aby widział rzeczy, które są złe.
I won't permit my brain to communicate with them by looking upon them or anything.
Nie chcę oglądać pornografii, ja nie chcę tego widzieć.
I want my, my mind to be clean and pure before God and for it to be accepted of the Lord.
Ja nie pozwalam swojemu umysłowi komunikować się z tym przez patrzenie na to.
That he will say, I accept it of you in, in Jesus' name.
Ja chcę, żeby mój umysł był czysty i nieskalany przed Bogiem i żeby był zaakceptowany przez Pana.
In Jesus' name. To him that overcometh, I grant to sit with me in my throne.
On powie, ja cię akceptuję w imię Jezusa.
Hey, that, that's quite an honor.
You better believe it.
Temu, kto zwycięży, dam zasiąść ze mną na moim tronie.
Even as I also over, overcame. Now, now there's where we could park for a good half hour, you know.
Hej, to jest wielki zaszczyt, więc lepiej w to uwierz.
What's Jesus expecting you to do?
Jak i ja zwyciężyłem.
What he did.
I tutaj możemy się zatrzymać na dobre pół godziny.
He overcome the, the scoffers, the mockers, uh, you know, uh, the, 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 the liars, even the betrayers, uh, like Judas.
Wiecie, co zrobiłeś z tego, co Jezus oczekiwał po tobie? On zwyciężył szyderców, tych, którzy drwili, kłamców, nawet zdrajców jak Judasz.
He didn't just say, oh my God, I'm finished.
On nie powiedział, o Boże, jestem skończony, Judasz mnie zdradził.
Uh, Judas betrayed me. No, no, he didn't go down under betrayal.
Nie, on nie uległ zdradzie.
What's sending you down?
A czemu ty ulegasz?
Hard times or looking toward hard, hard times?
Trudnościom i patrzeniu na nie?
And no, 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 no. We don't go down that easy.
Nie, nie, nie. My się tak łatwo nie poddajemy, a Bóg w ogóle nam nie pozwala się poddawać.
We don't go down that easy. And God doesn't let us go down at all. He is a mighty God. He is a glorious God.
On jest potężnym Bogiem, On jest wspaniałym Bogiem.
He is a sustaining God. And the promises are just as real as a check in your hand that's already signed.
On nas podtrzymuje, a obietnice są tak samo prawdziwe jak czek w twojej ręce, który już jest podpisany.
You go to the bank and get out, get out the goodies. That's exactly what you do.
I idziesz do banku i bierzesz smakołyki.
To him that overcometh will I grant to sit with me in my throne, even as I overcame, Jesus says.
To jest dokładnie to, co robisz. Temu, kto zwycięży, dam zasiąść ze mną na moim tronie. Jak i ja zwyciężyłem, mówi Jezus.
How, how do I get here? By overcoming.
Jak ja mam tam dotrzeć? Przez zwycięstwo.
You're not gonna get there any other way.
Nie dojdziesz tam żadną inną drogą.
You're not gonna get there because you belong to some church denomination.
Nie dojdziesz tam, bo należysz do jakiegoś kościoła wyznaniowego.
You're not gonna get that way because you've done certain things in the flesh.
Nie dotrzesz tam, bo zrobiłeś jakieś rzeczy w ciele, bo byłeś miły dla kogoś, bo spłaciłeś swoje długi i tak dalej.
You were nice to this fellow and you paid your debts over there and so forth. You're not gonna get there. You're gonna get there because you overcame like Jesus overcame.
Nie dotrzesz tam w ten sposób. Dotrzesz tam, bo zwyciężyłeś, tak jak Jezus zwyciężył.
He was never a quitter. He stayed right in there. He knew his day. He understood his hour, and he lived the right way, and he was an overcomer.
On nigdy nie rezygnował. On znał swój dzień. On rozumiał swoją godzinę i żył we właściwy sposób.
And I am set down with my Father in his throne.
I on był zwycięzcą.
He said, now you can do with me what I do with the Father in, in, in Jesus' name.
I zasiadłem z moim Ojcem na Jego tronie, on powiedział.
And he offered that.
Teraz Ty możesz ze mną zrobić to, co ja zrobię z moim Ojcem, w imię Jezusa.
He offers it to you, and he offers it to me. And he says, come on and get it now.
On to zaoferował. On oferuje to Tobie i oferuje to mnie.
Uh, when such a tremendous thing is offered, it seems to me that we wouldn't permit anything on the face of this earth to deter us from moving towards such an inheritance, to where God would have to say, I never knew you.
I on mówi, chodź i weź to teraz. Kiedy tak niesamowita rzecz jest oferowana, to wydaje mi się, że nie pozwolilibyśmy niczemu na tej ziemi powstrzymać nas przed zmierzeniem w kierunku takiego dziedzictwa, aby Bóg nie mógł powiedzieć, nigdy was nie znałem.
Depart from me, ye workers of iniquity.
Odstąpcie ode mnie wy, którzy czynicie nieprawość.
I never knew you. Isn't that something? You're not a son.
Nigdy was nie znałem. Czy to nie jest coś?
No, I never knew you.
Nie jesteś synem. Nie, nigdy cię nie znałem.
Neighbor friend, I want you right now.
Moi przyjaciele bliźni, chcę, abyście teraz, uczniowie, chcę, abyście teraz wiedzieli, jak wspaniałe są te obietnice, jak silne one są, jak one się spełniają, a przy okazji jak dziwne są.
Uh, student, I want you right now to know how great the promises are, how strong they are, how fulfilling they are, and by the way, how stringent they are. God's not playing church, and God's not looking over things.
Bóg nie bawi się w Kościół. Bóg nie pilnuje rzeczy. Jeśli oczekujesz od Boga, że będzie cię pilnował jak małe dziecko, och, widzę, że upadłeś, ojej.
If you expect God to look over you like your little baby, oh, you fell down, oh, you didn't. No, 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 no. God's expecting you to be a man.
Nie, nie, nie. Bóg oczekuje, że będziesz mężczyzną, że będziesz kobietą i oczekuje, że będziesz żył właściwie, bo największa obietnica w Biblii jest dana zwycięzcy.
God's expecting you to be a woman, and he's expecting you to live right. And the greatest promise in the Bible is made to the overcomer.
Ja chcę nim być, a ty?
<laughs> I'm one of them. How about you?
Ja jestem zdeterminowany, a ty?
I am determined. How about you? I want you to be in, in Jesus' name.
Chcę, żebyś był. W imię Jezusa. W imię Jezusa.
In Jesus' name. All right.
Okej, w Księdze Objawienia, rozdział trzy, werset dwunasty, on mówi: tego, kto zwycięży, uczynię filarem w świątyni mojego Boga.
In the Revelation chapter three and verse twelve, it says, to him that overcometh, I will make a pillar in the temple of my God. Hey, that's strength, isn't it?
Hej, to jest coś.
In the temple of the Most High, you're one of the pillars there.
W świątyni Najwyższego ty jesteś jednym z filarów, który utrzymuje wszystko.
Holds up all things.
I już nie wyjdzie na zewnątrz.
And he shall go no more out.
Jak ci się to podoba? Będziesz tam na zawsze.
How you like that? You're there Forever. I will write upon him the name of my God and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from God.
Napiszę też na nim imię mego Boga i nazwę miasta mego Boga, Nowego Jeruzalem, które zstępuje z nieba od mojego Boga.
And I will write upon him my new name.
I napiszę na nim moje nowe imię.
Isn't that something?
Czy to nie jest coś? Czy to nie jest coś?
Isn't that something?
W tej samej Księdze Objawienia w rozdziale dwa, werset jedenasty mówi: kto ma uszy, niech słucha.
And you, in that same book of Revelation, in chapter two and verse eleven, it says, and he that hath an ear, let him hear. And that's what I'm saying to you.
I to jest to, co mówię do was.
He that overcometh shall not be hurt by the second death.
Ten, kto zwycięży, nie dozna szkody od drugiej śmierci.
Well, overcomers, how you like that?
I co zwycięzcy, jak wam się to podoba?
<laughs> How you like that?
Jak wam się to podoba?
You agree that's the greatest, the greatest promise in the Bible?
Zgadzacie się, że to jest największa obietnica w Biblii?
Can you see that there's none any greater?
Widzicie, że nie ma żadnej większej?
It don't matter if he offered you a ton of diamonds and four tons of emeralds and forty tons of gold.
Nie ma znaczenia, że ktoś oferuje wam tonę diamentów i cztery tony szmaragdów i czterdzieści ton złota.
This is all things. The streets up there are paved with gold.
To jest wszystko. Ulice tam są wyłożone złotem.
You see, there's no problem there. The gates are made up of one, of one pearl.
To nie problem. Bramy tam są zrobione z jednej perły i nie znajdziesz tam nic większego i wspanialszego.
And, and so uh, you can't find anything grander and greater.
I on mówi, że ty odziedziczysz wszystko poprzez stanie się synem Boga lub córką Boga.
And, and he says you inherit the whole thing by becoming an heir, by becoming a son of God or a daughter of God. I want to urge you, be sure that your name is written down in the Lamb's Book of Life.
Namawiam was, abyście się upewnili, że wasze imię jest zapisane w Księdze Życia.
To be sure that you're not going through a, a, a religious service or, or a religious program and, and holding on to religiosity as a way of life, but that you have the Lord Jesus Christ inside of you, His love, His peace, His joy, His long-suffering inside of you.
Abyście się upewnili, że nie idziecie przez religijną służbę czy religijny program i że nie trzymacie się religijności jako sposobu na życie, ale że macie Pana Jezusa Chrystusa w sobie, Jego miłość, Jego spokój, Jego radość, Jego długie cierpienie wewnątrz was. I wtedy możecie być pewni tego, że największa obietnica w Biblii jest wasza.
And then you can be sure of this. The greatest promise in the Bible is yours.
Czy to nie jest wspaniałe?
Isn't that great? He that overcometh shall inherit all things.
Kto zwycięży, odziedziczy wszystko. Wszystko to wszystko. I my mamy wszystko.
All is all, and we got it all. May I bless you. We thank you, Father, for these that have heard.
Pobłogosławię was. Dziękujemy Ci, Ojcze, za tych, co słuchali i modlimy się, aby dużo więcej osób to słyszało i że Ty wzniecasz nasze czyste umysły i że nigdy już nie będziemy tacy sami.
We pray that many others will hear, and you will stir up our pure minds, and we'll never be the same again. And we thank you for these tremendous promises of God that we can pray over.
I dziękujemy Ci za te potężne obietnice, o które możemy się modlić i których wypełnienie możemy sprowadzić do swojego życia.
We can bring the fulfillment in our own lives. We ask you to anoint us to understand our inheritance through the promises of God.
Prosimy, abyś namaścił nas do zrozumienia naszego dziedzictwa w Bożych obietnicach.
Keep us until that day when we shall see you face to face and given a new name, for which we thank you.
Zachowaj nas do tego dnia, gdy staniemy z Tobą twarzą w twarz i daj nam nowe imię, za które dziękujemy.
Amen and amen.
Amen. Dziękujemy.
Thank you.
I niech Was Bóg błogosławi.
God bless you.
Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za to, że byliście ze mną.
Thank you for hearing. Thank you for being with me.
Dziękuję bardzo.